Mierzący sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, dwudziestosiedmiolatek. Pięciokrotny mistrz świata w swojej trzeciej zawodowej walce, Bartłomiej Wydra! A jego rywal w narożniku czerwonym to zawodowy mistrz Polski K jeden W K, mierzący sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, dwudziestosiedmiolatek. Wczoraj wnoszący osiemdziesiąt jeden kilogramów. Reprezentant Ząbkowic Śląskich i Wataha Fight, Przemysław Walków!
A więc zaczynamy za chwilę pierwszy pojedynek zawodowy. Wielokrotni mistrzowie świata Łódź kontra Ząbkowice. Jedyna walka, gdzie nie występuje zawodnik z Lublina i zaczynamy obydwaj z klasycznej pozycji, czyli lewa noga z przodu i od razu ta lewa noga dochodzi do głowy Przemysława Walkuwa. Mocno zaczął Wydra, ale też świetnie tutaj zakończył akcję low kickiem Przemysław Walków. Bardzo teraz mocny cios, ten prawy overhand. No widać, że jest mocno zmotywowany Bartek Wydra, który będzie chciał zapewne wyzwać Łukasza Bartnika do rewanżu w przypadku swojej wygranej. Zamknięty teraz pod linami Walków, ale nie kwapi się Bartek Wydra, żeby w jakiś sposób zaatakować. No i teraz no coś niedobrego się stało tam z Bartkiem Wydrą. Nie wiemy, czy to ręka, czy to żebra po tym kopnięciu. No ale tam na pewno jakieś pęknięcie. Czy też ta noga, która zaplątała się gdzieś między liny. No, smutny obrazek. Zapewne to, to jest już pewnie koniec tego pojedynku. Tam interwencja medyczna. No jesteśmy ciekawi, co, co się dzieje.
No jednak chyba ręka tam została uszkodzona z tego, co widzimy z tej interwencji lekarskiej. Przemysław Walków zastanawia się, czy to było kopnięcie w locie, czy też nie. No widzieliśmy, jeszcze nie upadł na ziemię Bartek Wydra. No i poruszenie oczywiście, bo nie wiemy, co się stało. Są nosze. Oj, chyba ta ręka jednak. Tak jest. Wydaje się, że to ręka zawodnika z Łodzi uległa uszkodzeniu, bądź obojczyk, bo trzyma się za obojczyk właśnie. Bartłomiej Wydra, no szkoda, szkoda, naprawdę zapowiadała się fenomenalna walka. Bo te jeden i drugi świetnie przygotowani i niestety, no pech, no tutaj można mówić tylko o pechu w przypadku Bartka Wydry. Niestety, ale no ta walka nie kończy się dla niego e, szczęśliwie. Będziemy mieli prawdopodobnie pojedynek uznany za nieodbyty. No wydaje się, że obojczyk, bo ciągle trzyma się za obojczyk. Bartłomiej Wydra oczywiście brawa tutaj od lubelskiej publiczności opuszcza ring. Zawodnik z Łodzi. No dziękujemy Bartkowi, że przyjechał, dziękujemy, że, że zawalczył, niestety, ale okupił to kontuzją. Życzymy oczywiście szybkiego powrotu do zdrowia.
Szanowni Państwo, ósma walka gali One to One Fight Night decyzją sędziów zostaje uznana jako nieodbyta.